Kolejnym gościem na łamach naszego portalu jest Robert Krawczyk. Witam.
Dobry wieczór.
Robert, zaczniemy od może najbliższych imprez. Jakie masz plany startowe teraz na najbliższe tygodnie, miesiące?
Najbliższa impreza to jest Puchar Świata w Tbilisi, następnie Grand Prix, Grand Slam właściwie w Paryżu.
Jak przygotowania do tych imprez przebiegają?
No, cały grudzień spędziłem w Japonii. Po powrocie do domu chwila przerwy, no i w okresie międzyświątecznym już treningi. No i teraz cały styczeń przepracowany badania wydolnościowe w Warszawie i jesteśmy przed turniejem już.
W trakcie trwania kwalifikacji olimpijskich zmienił pan kategorię wagową z 81 na 90 kg. Czym była spowodowana ta decyzja?
To była dosyć trudna decyzja, no, z racji tego, że do 81 kg no nie byłem w stanie już robić wagi, można tak powiedzieć, mało tkanki tłuszczowej. Z kolei do 90 kg mam cały czas niedowagę, jest to taki problem, no ale jednak szanse i w tej, i w tej kategorii są właściwie takie same, a nie miało sensu dalej startowanie w 81 kg. No i zapadła decyzja, że idziemy kategorię wyżej.
Troszkę ta zmiana kategorii utrudniła chyba w kwalifikacji olimpijskiej, bo teraz musi się pan bardzo mocno przebijać przez bardzo trudnych rywali, zwłaszcza na początku już nie jest pan rozstawiany. Czy pan jeszcze wierzy w te igrzyska w Londynie?
Nie wiem, dopóki się wywalczy, to jest szansa na wygraną i na kwalifikację. No, teoretyczne szanse są, praktycznie zobaczymy, co będzie. No może być problem, bo rzeczywiście mam problem z losowaniem, trafiam od razu na bardzo mocnych zawodników i te walki czasami są wyrównane, czasami nie. No, ta czołówka jednak z 90 kg jest dużo cięższa ode mnie, to trzeba przyznać. A zmiana kategorii wagowej, no rzeczywiście zbyt późno. Trzeba było to zrobić od razu po igrzyskach w Pekinie. Jednak no, później były takie wygrany puchar, wygrane Grand Prix w Abu Dhabi, trzecie miejsce w Düsseldorfie jeszcze w kategorii 81 kg i to tak właściwie mnie trzymało w tej kategorii, no ale jednak później zapadła decyzja, że to nie ma sensu.
W zeszłym roku na najważniejszych imprezach trafiał pan na Greka Iliadisa i za każdym razem pan z nim przegrywał na kary. Czy pan już ma jakąś metodę na niego, sposób odnalazł pan wreszcie na niego?
No, trudno powiedzieć, no w tej chwili jest to top zawodnik, można powiedzieć numer 1 na świecie. Nieznaczna przegrana z nim na kary na Mistrzostwach Świata. Później przeszedł jak burza, można powiedzieć, przez resztę zawodników. No jest to problem trafić na niego w pierwszej walce, ale myślę, że wszystko może się wydarzyć, to jest sport i i trzeba być dobrej myśli.
Czy nie uważa pan tak, że na matach wy jako Polacy musicie się troszkę bardziej postarać niż zawodnicy z federacji wyżej klasyfikowanych, żeby sędziowie na przykład właśnie nie karali was albo nie przegrywaliście przez decyzję, bo wiele było takich decyzji w zeszłym roku.
Znaczy, no rzeczywiście, można to tak w ten sposób odbierać. No, system szkolenia rzeczywiście się zmienił u nas. Tych obozów jest zdecydowanie mniej. Obozy kadry to są dwa, może trzy w ciągu roku. Trzeba było się przestawić na zupełnie inny rodzaj treningu. Bardziej praca w klubach i praca indywidualna niż tak to miało miejsce wcześniej. Były to zgrupowania kadry, gdzie była selekcja i cała czołówka z Polski spotykała się na zgrupowaniu kadry. Później cała czołówka z Polski oczywiście spotykała się na kampach międzynarodowych. W tej chwili to są pojedyncze osoby, które są zaangażowane, które mają szansę jeszcze walczyć o igrzyska. No i gdzieś to się zatraciło i mi się wydaje, że proces przejścia na ten inny sposób przygotowania jeszcze potrwa i dopiero Igrzyska Olimpijskie w Rio de Janeiro będą taką odpowiedzią, czy ten system dla nas jest odpowiedni, czy nie. No, z racji finansowych musimy w ten sposób się przygotowywać. No ja jeszcze jestem z tego poprzedniego systemu i dosyć trudno się adoptować do tych zmian. No ale staram się robić co mogę.
Czy patrząc na obecny stan polskiego judo, bo jakby nie było, jest lekka zapaść, prawie 10 lat bez medalu na Mistrzostwach Świata, ostatni bodajże twój w 2003 roku, czy jest jakiś sposób na wyjście z tego, czy jest szansa w ogóle na medal w Londynie?
Szanse na medal zdecydowanie są. Mi się wydaje, że głównie w tych ciężkich kategoriach, czy Ula Sadkowska, czy Janusz Wojnarowicz. No na pewno nieobliczalny jest Tomek Kowalski, który po prostu może wygrać z każdym. Paweł Zagrodnik jest też w 22, no zobaczymy, jak tam chłopaki sobie poradzą. 73 kg, tak samo dwójka bardzo dobrych zawodników i któryś z nich na pewno pojedzie na igrzyska, a teraz pytanie, który z nich coś zrobi. Na pewno mogą być niespodzianki. Uważam, że potrzeba nam troszeczkę szczęścia, ale nie szczęście tu decyduje, tylko po prostu wola zwycięstwa i determinacja w tym, co się robi.
Czy masz jakiegoś swojego ulubionego rywala, z którym chciałbyś zawsze się spotkać na turnieju i jakiegoś przeciwnika, którego zawsze byś chciał uniknąć?
Nie no, ostatnio mam więcej tych, których wolałem ich unikać, niż tych, których wolałem spotkać. Ale na pewno walka z wyżej utytułowanym zawodnikiem z rankingu, wtedy nie mam kompleksów i taka walka jest zdecydowanie łatwiejsza, bo zawsze się mówi, że się bije mistrza, więc jest dużo łatwiej prowadzić taką walkę niż z kimś, kto jest od nas niżej w rankingu. Ale nie mam czegoś takiego, że tego lubię, tego nie lubię. W tym sporcie wszystko może się wydarzyć i nawet rzeczywiście słabszy zawodnik może wygrać z tym wyżej w rankingu.